Inżynierowie B M W wpadli na pomysł zamontowania turbosprężarki do samochodu osobowego po doświadczeniach sportowych. Dlatego wylądowała tutaj turbosprężarka firmy K K K, która podniosła moc dwulitrowego silnika do stu siedemdziesięciu koni. Dzięki temu auto mogło rozpędzić się do dwustu jedenastu kilometrów na godzinę i przyspieszyć do stu kilometrów w osiem i dziewięć dziesiątych sekundy. Jedziemy pierwszym samochodem europejskim wyposażonym w turbosprężarkę i sprawdźmy, jak, jak ta sprężarka działa. Mamy dwa tysiące obrotów, dodajemy gazu, trzy tysiące obrotów, cztery i dopiero teraz po pięć, sześć, dopiero przy czterech, ponad czterech tysiącach obrotów pojawia się to kopnięcie turbosprężarki. Już od niskich obrotów ta sprężarka jest bardzo wyraźnie słyszalna. Pojawia się wyraźny, głośny, głośny świst, ale tak naprawdę jeszcze nic się nie dzieje. Ta sprężarka zaczyna pompować powietrze, ale silnik jeszcze na to nie reaguje. No jest to ogromna różnica w porównaniu do, y, silników turbodoładowanych, które, które obecnie są w, wmontowane w samochodach. Auto ma bardzo przyjemny dźwięk, tu jest dwulitrowy silnik, y, jak wspomniałem, o mocy stu siedemdziesięciu koni i tak naprawdę to wszystko bardzo gładko działa. No, trzeba było być naprawdę herosem, żeby takim samochodem z taką turbodziurą móc startować w rajdach i panować, jechać tym autem szybko. Poza tym mamy samochód bez wspomagania kierownicy, z lekkim luzem, lekkim, no nie takim lekkim, w zasadzie możemy kręcić w ten sposób kierownicą, jedziemy prawie cały czas prosto. E, zastosowana jest tu sprężarka ślimakowa, która wymaga pewnego przyzwyczajenia, szczególnie kiedy przesiadamy się z samochodu, z samochodów aktualnych, które mają bardzo, bardzo precyzyjne układy kierownicze. Ale po pewnym czasie można się do tego przyzwyczaić. Wtedy zaczyna się wykorzystywać napęd na tylne koła, który pozwala szybko pokonywać zakręty i niewielką masę tego autka, tysiąc sto kilogramów to naprawdę jest, to naprawdę niewiele. No właśnie, musimy się przyzwyczaić też do jednej rzeczy, ponieważ w miejscu, gdzie zwykle w nowoczesnych samochodach odkładamy lewą stopę po zmianie biegów, tutaj znajduje się przycisk od sygnału dźwiękowego, więc początkowo po każdej zmianie biegów moja noga tam trafiała, teraz już, teraz już się troszeczkę przyzwyczajam. To, co bardzo podoba się w tym samochodzie, który przecież ma już ponad czterdzieści lat, to pozycja za kierownicą, która jest naprawdę, naprawdę dobra. Łatwo sięga się do gałki zmiany biegów, bardzo dobrze trzyma się tę kierownicę. W tym samochodzie potrzebujemy trochę siły do kierowania, dzięki temu ta pozycja wygodna za kółkiem po-, pozwala nam panować nad tym samochodem. Był mocny, zwinny, ale przede wszystkim agresywny i dlatego wzbudzał wiele kontrowersji. Podobnie zresztą jak obecnie oferowane B M W M dwa, które właśnie pojawiło się w lusterku.
czterdzieści lat temu inżynierom B M W pewnie trudno byłoby uwierzyć, że w naszych czasach wszystkie modele tej marki będą korzystać z turbodoładowania. Ale taki jest fakt. B M W M dwa nie jest wyjątkiem. Wyposażono je w trzylitrowy rzędowy silnik o mocy trzystu siedemdziesięciu koni mechanicznych. To aż o dwieście koni więcej od dwa tysiące dwa Turbo, ale M dwa jest najsłabszą M-ką w całej gamie. Przy okazji jest też najlżejszą i najprzyjemniejszą w prowadzeniu. Do setki przyspiesza w cztery i trzy dziesiąte sekundy i maksymalnie może rozwinąć nawet dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Podczas jazdy stabilnie siedzi na drodze, jakby nie chciała jej wypuścić spod swoich szerokich opon osłoniętych wydętymi błotnikami. Na zawołanie potrafi jednak z gracją zamieść tyłem, dając mnóstwo przyjemności z prowadzenia przy akompaniamencie soczystego brzmienia silnika. Tak, to zdecydowanie najlepsze B M W z obecnie produkowanych modeli.
Muszę przyznać, że to jest pierwsze z tych nowych B M W, które podoba mi się w całości, zarówno od strony silnika, jak i wyglądu, z tymi wybrzuszonymi błotnikami nawiązującymi do dwa tysiące dwa Turbo. Mnóstwo osób ogląda się za tym samochodem i to jest chyba miara jego sukcesu.
Być może znowu powiesz, że nadaje się na kustosza muzeum, ale ten samochód w swoim czasie też wzbudzał bardzo wiele kontrowersji. Myślę, że na, myślę nawet, że więcej niż nowe M dwa.
No ale dlaczego tak mówisz?
Ponieważ dzięki swojemu agresywnemu wyglądowi i dzięki słynnym naklejkom na zderzaku, lustrzanym odbiciom napisu dwa tysiące dwa Turbo stał się przedmiotem debaty niemieckiego parlamentu.
Naprawdę? I co wy debatowali?
Tak. No stwierdzono, że ten samochód jest zbyt wulgarny, zbyt ostentacyjny i firma B M W zareagowała na to i ściągnęła te naklejki i potem był sprzedawany bez naklejek.
Co? Aha, czyli co? Politycy wpływali na to, jak rozwijane były samochody.
O, bardzo mocno wpłynęli. Do tego stopnia, że ten samochód został wyprodukowany w ilości tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa sztuk i potem już B M W nie stosowało turbo w swoich samochodach i już nie było tych napisów przez wiele lat.
Aż do czasu, kiedy politycy znowu zaczęli maczać swoje łapy w samochodach i dzisiaj wszystkie, absolutnie wszystkie B M W mają silniki z turbodoładowaniem. Szczerze mówiąc, wcale mi się to nie podoba.
Mnie też, aczkolwiek nie żałuję, że powstały te dwa samochody.